Witam was, moi drodzy, dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale z Rise of Liberty. Moi drodzy, ostatni odcinek miał chyba z czterdzieści dziewięć wyświetleń, no więc naprawdę dużo. Więc postanowiłem, że nagram sobie kolejny odcinek na kanał, więc lecimy. Weźmiemy sobie tryb oblężenia i checkpoint. Taki fort sobie weźmiemy dzisiaj. Yy, generalnie to intro już sobie tam wywaliłem, bo no, no, no nie działa, nie? No, wybieramy broń. W sumie ta broń to jest nawet okej. Ale że mamy odblokowane wszystkie bronie, to... I pięknie, dobra, lecimy. Teraz sobie mm, piechotę, spamujemy sobie piechotą, nie? sto siedemdziesiąt, ooo, to nie za remka nas będzie. Im więcej kasy, kasy sobie zbierzemy, tym więcej pójdzie naszych koleżków sobie tej... Mm, no zaraz pimy. Idzie moja wielka niebieska armia, dobra. Zaraz przyjdą, tam idą czerwoniaki, więc musimy bronić naszego fortu. A, dobra. Muszę sobie trochę sterowanie przypomnieć, bo nie dość, że dawno nie nagrywałem z tej gry, to jeszcze dawno w nią nie grałem. Ale gra jest naprawdę super. Prosta w założeniu, a ile radochy daje. Dobra, idziemy bliżej póki co. Pany, gdzie, gdzie, gdzie wy idziecie? Dało się jakieś rozkazy wydawać? Tak, dało się. Ładuj. To chyba było za mną. Tak, czwórką i ósemka tutaj na nich. Dobra, ładujemy bronię. Kurczę! Chłopów mi zabijają. Dawać! Za mną, naprzód marsz! Dawajcie, pany. Znaczy, chodźcie tutaj. A, czterdziestu dwóch ziomów weźmiemy, nie? I idziemy na wroga. A, tutaj sobie, tutaj sobie nie dajecie rady, tutaj, tutaj, tu sobie nie dajecie rady. No, o, tutaj sobie bardzo nie dajecie rady. Idziemy. Aha. Gdzie wrogie sztandary tutaj będziecie? Dawać, panowie, do ataku. Szkoda, że się nie naklękać. Przynajmniej da się chodzić, jak się przeładowuje broń, a nie jak w Mount and Blade'zie. Nabrałem ochotę na Mount and Blade Napoleonic War. Może dzisiaj nagram jeszcze coś w ramach niespodzianki w sumie. W sumie czemu nie? Nie, serio, chłopaki. Właśnie miałem w niego trafić. I ognia. Pięknie.
Okej. I ciach. I trafiony, zatopiony. Może czy z War Thunder nagram? Hmm. Kto wie. Pierwsza niespodzianka na kanale, no bo wczoraj... O, wczoraj y, był dzień, w którym mm, mm, według harmonogramu powinienem wrzucić coś na kanał i wrzuciłem, a dzisiaj jest taka no niespodzianka na kanale po prostu. Oraz było tak, że jak nagrałem w dzień wybrany przez y, ten harmonogram, to dzień, w którym mogła być niespodzianka, wrzucałem film, który i tak miałby się pojawić. No dobra, tutaj mamy... Moździerz to jest, czy co? A tutaj na pewno też mamy amunicję. Zbieramy. Wszędzie mamy całą amunicję. Dobra, więc lecimy. Dun, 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 dun. O, dzień dobry, proszę pana. Dzień dobry. Marek. O, dzień dobry, Czarek. Czarek i Marek. Nie wiem co. Dobra. Ich kawaleria nas zaatakowała, a tam idzie ich szara piechota. Która w sumie szara nie jest. Dobra, panowie. Tylko ośmiu gości. Dobra. Lepiej tyle niż nic. Chodźcie, bo tu mamy małą e, inwazję, nie? Ziomy, czemu was jest tak mało? Ja się chowam tutaj. O, o, tutaj, tutaj mnie nie traficie, dziady. Haha. A ja was będę trafił. Kurczę, ja tu ludzi tracę. Jak ktoś generalnie lubi filmy, na przykład yy, takie historyczne, gdzie mają muszkiety, no to znam takich kilka. Może w opisie, może w opisie na pewno będę mógł napisać, które ja znam. Może ktoś zna więcej. Dobra, i ognia. Strzelamy, panowie, strzelamy. Aha, pozwoliłem czas. Od razu mówię, że poradników z tej gry nie będzie, bo już był. Pierwszy odcinek z tej gry właśnie był też poradnikowy, taki no tam mówiłem z, ze sterowaniem. Oho. O, tak, czterdziestu ośmiu luda weźmy. Większą armią pójdziemy. Dobra, panowie. Szarżą. Raszujemy na nich, na wroga. Dawać, wbijamy się w niego i iksikiem pięknie. I chodź, ty gruba bulwo. Aha. Bum. Aha, dobra, pięknie. Dobra, teraz spadamy. Teraz uciekamy. Teraz uciekamy, panowie, bo nas tu zaraz złapią. Dobra, bierzemy do broń. Bagnet już mi się nie przyda.
Obroniliśmy się. Jak wy przechodzicie przez to, no ja, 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 ja przechodzę tak, że ja tak chodzę, o tak, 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 o, a wy potraficie przez to przejść. Jesteście, jesteście niematerialni, no. Dobra, trudno, mam, mam... Ech, jakby możliwe, że to tak przez to sobie ładnie przechodzicie, a jak strzelają, to już was trafiają. W sumie, no lepiej by było, jakby było na odwrót. W sensie, że nie, nie potrafią tak przejść przez to, tak zniknąć, tylko że jak wróg strzela, to się będzie. Tak, panie, graj, graj. Dobra, róbcie cokolwiek. Bo już was nie potrzebuję. U, tu jest most. Czy ja tam widzę wielką czerwoną armię? Tak, ja tam widzę wielką czerwoną armię. Panowie, mamy tam mały problem. Za mną, panowie, na most. Jak zobaczycie oddziały, które tam są, gdzieś tam widziałem. Będzie grubo, o, tam kawaleria się ich wbiła tylko. Tam się zbugowało, zbugowali. Trzeba im pomóc. Idą! Ja tu gość tak blisko podchodzisz, to ty mądry jesteś? Znaczy, potem jak blisko podszedłeś, to sądzę, że raczej nie jesteś zbyt inteligentny. Dawać, panowie, strzelamy. Trochę was tu już ginie. Jejku, ale ich tu idzie teraz nagle. Ej, tu nagle strasznie dużo idzie. Dobra, moi drodzy, ja muszę iść na razie. Zobaczymy, czy dadzą radę beze mnie. Dobra, jestem, moi drodzy, ale widzę, że my to tutaj przegrywamy. Wbijają nam się na bale tutaj już. Chyba odwrót trzeba zrobić. Dobra, weźmiemy jedynkę. Czemu ja nie mogę chodzić? Zablokowałem się, pomocy. Dobra. Aha, bo ja tak celuję, tak? Nie. A czy można tutaj klękać? To nie wiedziałem, że to można. No zobaczcie, moi drodzy, musiałem pójść, bo katar mi zaczął nagle lecieć strumieniami, jak tutaj wróg przyszedł strumieniem całym. No dobrze, jestem. Dobra, dajemy radę.
Sytuacja, moi drodzy, została opanowana. Trochę moich poginęło, ja nie zginąłem. Aha. Chcieliście tu zdobyć nasz fort, co? Ale nie ma tak łatwo. Dobra, biorę was ze sobą, moi panowie. Idziemy do tego ich strasznego lasu, co? Chodźcie. Chodźcie ze mną, ziomale. Dun, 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 dun. Tam ich kawaleria. Idziecie ze mną? Idziecie, idziecie, dawaj, dawaj, dawaj. Zostawcie ich kawalerię. Niech się o to martwią ci w forcie. My dezertujemy, panowie. Dezercja. Dezertujemy. Strzelają? Jeju, tam! Dawać! Dawać, panowie, strzelamy! Na nas, biednych obława! Ojej! Ładuj tą broń, gościu. Kurczę, amunicji już nie mam. Dobra, i tak zginąłem. Chyba trzeba dokupić naszych. O, ja hajsu mam. No to taką armię to strzelimy teraz. Kurczę, ale też sobie niezłą armię teraz strzelili tam. Fala czwarta i zobaczcie, ile tam już idzie. Szkoda, że tutaj nie ma armat. Czego tutaj nie ma armat? Dobra, respią się ci nasi, czy nie? Może się rozmieszczę jeszcze raz. No nie, może w następnej fali się zrespią. Możliwe. No ich jest teraz pięćdziesięciu coś. Ale wygrywamy na razie, więc... Dobra, biorę dwójkę. Żeby tam idę. Dawajcie, panowie, strzelamy tam do nich.
Dawaj. I ostatni. Świetnie. Zajmujemy to, sprawdzamy, czy nikt nie przeżył. A, tutaj jest jeszcze taka gruba bulwa, dobra. Mogę go osiągnąć, się przeładuje? No. Dzięki! No tak, będziecie moją armią. Tak, za mną. Tam jeszcze most nam atakują, więc... Za mną, za mną, za mną, armio moja. Kurczę, to jeszcze biegną. Dawać, strzelać w nich. Piąta fala. To już chyba się nasi zrespili. Ale co gorsza, wróg też się zrespił. Dać moja armio, chodźcie tutaj. O, trochę was poginęło, ale dobra. I tam idzie jeszcze więcej, Jezus! Dobra, panowie, dawać do, do, do ataku. Ale zagęszczona sytuacja. Jak chwilę jest żołnierze na tym polu walki. Jezu, fuck! Przepraszam, ja nie chciałam. To nie moja wina, no. Wlazł mi pod lufę, nie? Teraz ma. Kurczę, nic nie widać tyle tutaj dymu. No, ciebie widzę. Dawać. Strzelamy. Dobra. Radźcie sobie sami, ja tu nic nie widzę w tym dymie. Więcej was nie było? Z drogi! Ile was narobiłem? O, trochę was kupiłem. Aha, muszę sobie naładować amunicję, bo lagi się robią. <laughs> Dużo tych jednostek kupiłem, dobra. Przynajmniej teraz przez długi czas nie będzie trzeba robić ich jeszcze więcej. Jak tam sytuacja z mostem? Radzimy sobie. Ale tutaj mnie potrzebują. Bo tutaj sobie nie radzą. Kurczę, pudłowałem. Dobra, ładuj. Dobra, sobie stanę tutaj przy tym drzewie. A, bo wy jesteście moi, dlatego ze mną, cały czas za mną łazicie. Tych pięćdziesięciu to was tak mało zostało. Dawajcie, panowie, na magnety. Jestem kapitanem. Awansowałem. Nie wchodźcie do wody, imbecyle.
Dobra, jest was trzydziestu z pięćdziesięciu sześciu. O, tak więcej was będzie. Tak, sześćdziesiąt jeden, dobra, za mną. Nie będziemy stali cały czas na moście, panowie, bo wezmę całą waszą armię. stu szesnastu dokładnie. My tam do nich pójdziemy, wiecie? Tak. Tam idą. Za mną moja armia. No ale nie gincie tu teraz na nich. My idziemy na ich armię. Ale to będzie. Dawajcie. I osiem. Strzelać. Strzelajcie, to się zachowam za drzewem. Kurczę, ładuj. To i weźcie za dużo robi. Wrogowie moi. Odwrót, panowie. Dobra. <laughs> Robimy sobie armię. Ile mamy haus, hajsu. Robimy sobie wielką armię. Tak, do dziesiątej fali jeszcze. Pociągniemy ten odcinek. Tam moi żołnierze biedni giną. Chodźcie. Nie! Zabili ostatniego. Nikomu nie darowali. Dawać! Ognia! Ósemka. No i znowu mnie zabili. Dobra, za mną. dwudziestu trzech. Zanim mój kolejny oddziałek tam zniszczył. No ale wy to przegrywacie. Dobra, panowie, odwrót.
Kiedyś ich pomścimy. Dziewięciu was zostało. Spadamy, ich tam jest za dużo. Czy zrespiła się moja wspaniała armia? Pewnie, że nie. Panowie, no. Jest nas za mało. Nie damy im rady. Na śmierć. Najpewniej teraz przegramy, ale cóż. X-ami, X-ami chciałem. Jest! stu trzydziestu dziewięciu, no z taką armijką. Idziemy tam przy moście. Chociaż nie, trzeba pokonać tych. Muszę pomścić moich towarzyszy broni. Bo oni sobie cały czas tam nie dają rady, no. A tam idzie ich kolejna armia! Nie, ja wam nie dam. Tych już mi nie odbierzecie. Dawać moja armio. Przyprowadzam kolejną armię. I osiem. Ja jeszcze tu was zabijają. No to świetnie. Dobra, panowie, za mną. Idziemy do nich. Dobra, na początku tych tam pokonajmy. Osiem. Pewnie strzela się do mnie. Moi żołnierze tam walczą, idę im pomóc. Jeszcze trzy fale i kończymy odcinek, ale... Nie! Z moich żołnierzy tam już nic nie zostało. Ale załóżmy, że jeszcze raz zginę i kończymy wtedy. Klęknę sobie tak. O! Czołgamy się, dawajcie. Czoł... Będę się czołgał. Ładuj. Będzie ciekawe wyglądało, dobra. Wstawaj na ładowanie, musisz wstać. Chociaż kogo to obchodzi, nie? Nie traficie mnie, chamy. Jakby co, to pod Z się klęka. Haha. Chciałeś tak blisko podejść? Nawet nie ma takiej mowy. Ja tutaj pilnuję. Nie tak łatwo mi teraz traficie. No. To kończymy odcinek, nie? Cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek z tej gry wam się podobał. Czołem!